Proszę, głos ma pani poseł Marzena Dorota Wróbel, poseł niezrzeszony.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! M E N od wielu lat toczy wojnę z rodzicami, którzy konsekwentnie nie chcą posyłać sześciolatków do szkół. M E N poniósł w tej walce kilka klęsk, musiał na kilka lat wycofać się z tego programu, bo nawet N I K twierdził, że nie jest on należycie przygotowany. Ale mam wrażenie, że ministerstwu już od dawna nie chodzi o dobro dzieci, chodzi po prostu o to, żeby postawić na swoim. Natomiast szkoły zarówno pod względem programowym, jak i organizacyjnym nadal nie są przygotowane do przyjęcia sześciolatków. Zacznę od spraw programowych. Pani minister, czy prawdą jest, że dzieci nie wytrzymują tempa pracy, że mają zbyt słabe rączki, by pisać w liniaturze, że nie są w stanie te najmłodsze dzieci rozwiązywać zadań indywidualnych, nie są jeszcze do tego przygotowane? Czy prawdą jest, że nie są w stanie czytać po cichu, co często uniemożliwia realizację zadań wynikających z programu, z podstawy programowej? N I K zachwyca się tym, że w ostatnim raporcie, że szkoły od strony organizacyjnej są przygotowane do przyjęcia sześciolatków, ale nawet Najwyższa Izba stwierdza, że w większości szkół liczba osób w klasie to jest dwadzieścia sześć, więc ja przypomnę, że norma dydaktyczna od pierwszego września dwa tysiące czternastego, również norma prawna, to jest dwadzieścia pięć osób w klasie. Chciałabym zapytać, jaka jest zmianowość w odniesieniu do najmłodszych uczniów i ile jest odroczeń od obowiązku szkolnego. Czy prawdą jest, że nie we wszystkich szkołach zapewniono bezpieczną przestrzeń dla najmłodszych, a więc szatnie, sanitariaty, świetlice, osobne wejścia i że nie wszystkich w szkołach, tylko w sześćdziesięciu trzech procentach szkół są place zabaw? Nie ma tak w systemie oświaty, że jedne dzieci są lepsze, a drugie dzieci są gorsze. Wszystkie dzieci w, w całym kraju powinny mieć te, te same warunki organizacyjne. Taka powinna być norma organizacyjna i prawna, a niestety do tej normy nam jeszcze daleko. Dziękuję.
Proszę.